Dobra, widzowie, mamy dla was informację taką, że
Mamy dla was my musimy na konkurs talentu, że tak powiemy,
zrobić piosenkę.
Tak, zrobić piosenkę na podstawie piosenki Szary Świat.
Ale mamy na podstawie muzyki podkładu Sanah Szary Kwiat. Szary świat, kwiat jabłoni, tak.
I no jeżeli wiecie,
To możemy, jeżeli wiecie,
jak to możemy zrobić, jakieś pomysły na pasujący tekst, no to oczywiście piszcie w komentarzach. To nam bardzo mocno pomoże i może potem nagramy naszą piosenkę.
Tak, więc no starajcie się.
Więc starajcie się, widzowie.
A my już mamy kawałek, który wam możemy przeczytać albo zaśpiewać. Zaśpiewać czy przeczytać?
Zaśpiewać.
Dobra, zaśpiewamy. Lubiła morze i słyszała śpiew. Widziała też muszle, pytała, jak to jest. Wydawało się w chmurach to też życie jej. No i to tyle.
Tak, no to pa, widzowie.